Pierwsza jest bardzo fajna, z tą wielką kokardą po środku. Wszystkie kolory są dobre, ale te wersje z kropkami najlepsze. Druga i trzecia podobnie, ale ta krótsza fajnie mi się kojarzy z kelnerką z amerykańskiej restauracji z dawnych lat. Kolejne marynarki i sweterki są fajne, szczególnie w tych wersjach we wzory z lat pięćdziesiątych. Ramoneska wygląda przyzwoicie, no i ta rozpięta koszula też jest dość ładna. Ogólnie spodnie są bardzo fajne i obecnie modne z takimi szerokimi nogawkami. Niestety ta krótka spódniczka z wielkim paskiem już mnie nie przekonuje, a druga wersja dokładnie tej samej spódnicy, tylko z wystającą bielizną, to jest przesada, zdecydowanie. Dżinsy z łańcuchem i te oryginalne, eleganckie spodnie bardzo mi się podobają. Wysokie buty i sneakersy są chyba najlepsze z całego tego zestawu, ale pozostałe też nie są jakoś brzydkie. Ładnie wykonane, więc na pewno się przydadzą. Są dwie bransoletki, kolorowe na nadgarstek i te białe na przedramię. Sporo znajdziemy też w strojach na całe ciało. Pierwsze, idealne do pracy z gliną. Drugi komplet jest świetny, taki lekki, trochę dresowy. Kolejne też mi się podobają, szczególnie te w charakterystyczne wzory. A ten komplet marynarki ze spódnicą? No klasyk normalnie. W ogóle lubię te komplety do pracy z fartuchem czy ogrodniczki za to, że są dobrze wykonane, no i że mają wersję z zabrudzeniami. Pierwszy raz takie zabrudzenia pojawiły się w dodatku Rancho i już wtedy bardzo mi się podobały. Ogólnie w ubraniach dla Simek, poza kilkoma pojedynczymi rzeczami, to nie mam się do czego przyczepić.